Cześć, witam Was na kanale Książkara.
I Komiksiarz. W dzisiejszym odcinku witamy Was, albo bardziej zapraszamy na czytelniczy sierpień, czyli co przeczytaliśmy w sierpniu. U mnie to będzie siedem pozycji, ale tak szczerze to one są tak średniawki, średniawki, no.
Mnie podobnie liczbowo, bo sześć, ale tak jest kilka miłostek, więc... Yy...
Które będą warte dla nadrobienia później przeze mnie. Dobra.
Tak! To ja już chodzę i tylko tak cały czas ci szeptam, czytaj, czytaj.
Dobrze, dobrze.
Ale to za chwilę powiem, o co chodzi.
I dowiecie się, co mam czytać, tak. To zacznij może od czymś fajnym.
Zacznę od książki Róże i Fiołki.
Czy to jest coś fajnego?
Mi się podobało. Ale to dlatego, że ta książka... Yy, zauważ- gdzieś tam zauważyłam przy jej yy, promocji, że jest określona trochę yy, w klimacie serialu Winx i ja uwielbiam ten serial. Yy, I faktycznie troszeczkę tak jest.
W klimacie animowanego czy aktorskiego?
No ogólnie chodzi o to, że mamy bohaterki, które mają magię, no to to jest tym i tym, powiedzmy.
W szkole.
No ale to jakoś nie wiem, więc mamy cztery bohaterki, które zostały przyjęte do szkoły magii i trzy z czterech nie wiedzą w ogóle o magii, nie wiedzą o tym wszystkim.
To dużo mugoli.
Tak, dużo tutaj akurat jest. Jedna tylko wie, bo jej mama wcześniej była w tej szkole. No i one do tej szkoły trafiają i ta szkoła dzieli uczniów na jakby cztery grupy magii. I tam mamy magię taką związaną z... No nie jest aż tak prosto, nie jest tak aż ten...
O nie, nie są żywiołami.
Nie. Mamy magię taką związaną z duchami i światem właśnie takim y, nadprzyrodzonym. Y, mamy magię krwi, mamy magię taką runiczną i mamy magię ym, tak związaną z naturą, energią. I oczywiście każda z nich trafia do innej tej grupy. I one trafiają do innego pokoju, takiego aneksu i nagle jedną z tych dziewczyn to właśnie od duchów zaczyna nawiedzać duch. I okazuje się, że to jest duch dziewczyny, która została zamordowana w tej szkole tam x lat temu. I ten duch każe tym dziewczynom rozwiązać tą tajemnicę, kto ją zamordował. No i to się od tego zaczyna.
Zbrodnia Polaków.
Czyta się w porządku. Nie jest to taka książka z bardzo <laughs> rozbudowanym tym światem, bo to jest jednak fantastyka młodzieżowa i to tutaj tak czytając czuć. Podobały mi się najbardziej te elementy tych, tej magii, właśnie tych różnych aspektów magii, bo to zostało tutaj trochę opisane. Najciekawsza jest magia krwi, bo to jest taki element, który, no, no wiesz, że możesz...
Czy to działa podobnie jak w Awatarze serialu? Tam też była ta wody połączona z krwią trochę.
Tutaj jest to, że musi być poświę- poświęcenie, w sensie musisz poświęcić krew i wtedy możesz coś, możesz coś zrobić.
A, dobra. To mogła jakoś kontrolować krwią ludzi, czy coś takiego.
Myślę, że to bardziej w kolejnych tomach będzie rozwinięte, bo tutaj aż to jest tak tylko trochę gdzieś tam zarysowane. No i właśnie jest ta tajemnica, która tu jest rozwiązywana. Są też wątki romantyczne, które są trochę na zasadzie trzy spotkania i już jest miłość.
O.
Więc nie, nie są jakieś takie, wiesz, slow burn, nie ma tutaj raczej slow burnu.
Ja myślałem, że takie coś powolnego, żeby rozwijać w kolejnych tomach, jeśli będą.
Yy, znaczy, wiesz co, jest, nie, nie, nie każda <laughs> dziewczyna dostaje chłopaka w tym tomie i też kilka wątków dramatycznych jakby się kończy w tym tomie, więc nie, pewnie nie będą przychodzić na kolejne. Yy, więc tak to wygląda. I to jest właśnie pierwszy tom, yy, trylogia to ma być. Chyba jeszcze nie ma kolejnych tomów yy, w ogóle napisanych.
To ja bym sobie zaczął od dwóch paździerzy.
I?
To znaczy nie tyle paździerzy, co Tam jest mało treści. Nazwijmy to po imieniu. Ale są bardzo ładne wydania.
No.
No i jedną ci nawet pokazywałem chwilę.
No wiem.
Nie, bo są dwie, bo sierpień. Czym żyło wiele osób koncertowo w sierpniu?
Taylor Swift na Narodowym!
No właśnie, więc ja się też wziąłem trochę w to swifciarskie ten, ale dopiero po koncercie przeczytałem takie dwie oto pozycje.
Mhm.
Zacznijmy od najpierw Taylor Swift, Podróż przez wszystkie ery, gdzie no mamy te prawie wszystkie ery, poza ostatnią, czyli kończymy na Midnights. I no...
To między dwoma ostatnimi.
Co?
Jedna jest przedostatnia.
No powiedziałem, że bez ostatniej ery.
A, dobra, nieważne.
Dobra, nieważne. Bez ostatniej ery i większość er, myślałem, że mam tu jakieś ciekawostki o tych erach, tak naprawdę większość to są jakieś rozkminy autora o życiu. Jedynym takim większym plusem...
Aha.
Tak, tu mało co jest tak treści o Taylor Taylor, myślałem, że damy się trochę bardziej o konflikcie z Kanye Westem i tym jej producentem, a tu tak trochę średnio było tymi rzeczami. Na plus to są ilustracje do każdej ery. Trochę, tak co kilka stron jakieś tam ilustracje, dalej graficznie to jest bardzo śliczne, ale ciekawostkowo trochę mało, plus autor, nie wiem, autor czy tłumaczenie, ale stawiałbym, że autor tak sformułował zdanie, że wychodziło, że matka Taylor nie żyje, umarła na raka. Miała raka, wychodzi na to, ale ona żyje dalej, dzisiaj, obecnie.
Mhm. Aha.
Ciągle jest żyjącą osobą. Więc tak trochę słabo i no, jak już coś zarzucił, to formułował zdanie.
No to wprowadza w błąd.
A dowiedziałem się z tego, że on prowadzi ten, ten, ten Marcos, podcast o Taylor, więc ja nie wiem, jak on go prowadzi. Przepraszam, Marcosie, ale no. Drugą rzeczą też z małą ilością treści jest Taylor Swift My Swifties, gdzie to gdzieś czytałem, było reklamowane jako powieść graficzna.
Jest to opowieść graficzna?
Opis każdej ery. Tu, no, tu jest jeszcze mniej treści, bo każda... Oj. To się wycisza. <laughs> To się wycisza. Po prostu z każdej, powiedzmy, płyty mamy przedstawioną piosenkę, czy tam jakieś random bullshit graficzny, tak bardzo nie wiadomo o czym. Miało być też jakoś poznać lepiej Taylor, jej związki i tak dalej, a tu o związkach nie ma kompletnie nic, żeby ich poznać. Na plus to, co zostało dodane od siebie, to na koniec mamy dla każdej zodiakary opisane dany znak zodiaku, jaka jest twoja piosenka, album oraz playlista z kodem Q R do playlisty. Więc to jest super duży plus. A tak te rysunki jakoś tak mnie nie przekonują, więc
Aha. Narysowałbyś coś takiego sam w Canvie.
to żadnej historii Taylor nie ukazywało, bo na tych rysunkach nawet nie było Taylor, najczęściej tylko jakieś y, random postacie.
Mhm. Okej.
<laughs> Więc każda raz...
Czyli tak bardzo podciągnięcie się po prostu pod markę Taylor Swift.
Tak, może autorka lubi Taylor, lubi rysować, no ale no tutaj treści to było tyle co nic, jeśli chodzi o Taylor, bo treść była, ale nie o Taylor.
Mhm.
The Prison Healer, fantastyka młodzieżowa, pierwszy tom serii. Mam tutaj ciekawy pomysł i to jest chyba dla mnie największy plus tej książki, bo jak przy fantastyce młodzieżowej często jest to takie wrażenie, że to już się czytało, to już było, no to tutaj nie miałam tego wrażenia, bo mamy tu więzienie, takie no, ogromne, tam jest mnóstwo ludzi, no bo tam jakieś rebelie, wojny, takie, w takim świecie się zostajemy wrzuceni.
Mhm.
No i w tym więzieniu jest nasza główna bohaterka Kiwa, która tam trafiła jako dziecko, nie wiem, dziesięciolatka, razem ze swoim ojcem. Właśnie ten ojciec został oskarżony o zdradę i ona tam z nim trafiła i ten ojciec był lekarzem takim mm, miejscowym, coś tam zdążył tą Kiwę nauczyć, no i jak on, oni trafili do tego więzienia, to on w tym więzieniu był dalej lekarzem. E, oczywiście dużo gorsze miał tam warunki. E, no i tam umarł chyba po roku, no i ta Kiwa przejęła tą rolę właśnie bycia, tego, bycia tą uzdrowicielką w tym więzieniu. No i potem ją poznajemy, jaką ma siedemnaście lat i jedną z takich jej głównych zadań jest, że musi jakby robić takie tatuaże, nie? Tylko że no to, to boli.
Mhm.
Jakby tak, piecz... jak to nazwać?
Piecy.
Nie więc. No, no właśnie wybija właśnie te numery więźniom, więc jest właśnie nazywana księżniczką śmierci, jakieś takie inne mniej, mniej, mniej miłe komentarze do, pod jej stronę trafiają.
Kule bardziej.
No i do tego, znaczy to jest w opisie, żeby tak właśnie zbliżenie. A, no tak, to, to mogę powiedzieć, że do więzienia trafia właśnie taka jakby przewodniczka rebeliantów i razem z tą przewodniczką trafia wiadomość dla Kiwy od jej rodziny, która jest ciągle poza więzieniem, że tam przebywamy i że mają nie dać umrzeć właśnie, że ona nie ma nie dać umrzeć tej, tej kobiecie. Więc Kiwa zamiast jej zgłasza się na próby żywiołów. Cztery próby. Jeżeli ktoś te cztery próby przejdzie, to może opuścić więzienie, tylko że nikomu się to jeszcze nie udało. Więc tak to się zarysowuje. Więc no cały ten aspekt więzienia, właśnie jak tam jest, że tam ludzie trafia, głównie pracują w kopalniach, które są no, bardzo ciężko pracą, umierają tam, nikt się tym nie przejmuje. No tutaj było to opisane dosyć mocno. Same próby żywiołów, co ja ogólnie myślałam, że będzie jakby główną osią tej książki, że będzie tego najwięcej, one to są dosyć krótkie wydarzenia, z, z takiego specyficznego względu, że nie będę mówić, o co tutaj chodzi, ale no one nie zajmują zbyt dużo książki, więc tutaj się raczej nie polecam nastawiać, że właśnie te próby będą tą główną rzeczą, bo głównie chodzi o to, co się w, po, dzieje wokół właśnie w tym więzieniu, jakaś tam rebelia i buntownicy. Bohaterowie są super, jedyne co to um, pierwsza połowa była troszkę przydługa, ona mogła być krótsza, bo tam już, ona po prostu długi jest jakby wstęp tej książki i momentami y, czułam znużenie i już tak odkładałam tą książkę.
A to ja mam coś z takim też powiedzmy wolniejszym tempem teraz.
Mniejszy.
Wyszedł pierwszy tom Batmana Detective Comics nowej serii pisanej przez Ram V. Pod, pod tytuł Gothamsk, Gothamski Nokturn Uwertura.
Rem.
Bo to tak właśnie nasz scenarzysta próbuje to rozplanować trochę jak jakąś gotycką sztukę, co nie? Tutaj mamy teraz uwerturę, drugi tom będzie miał chyba tytuł, podtytuł Akt pierwszy, że też Gothamski Nokturn, Akt pierwszy. I to jeszcze w Stanach tak trwa, wychodzi albo zbliża się ku końcowi.
Mhm.
Są podział na jakieś akty i tak dalej. Więc tutaj scenarzysta nam się nie śpieszy. Mamy, że coś tajemniczego będzie się zbliżało do Gotham i najpierw mamy tak, że no Bruce czuje, że no coś mu kondycha siada, nie? Ale no nie no, zrobił sobie badanka, wszystko wychodzi dobrze i wszyscy powtarzają, ale Bruce, starzejesz się, nie? Ale nie, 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 on myśli, że nie, to coś będzie za tym szło. Mamy, pojawiają się jakieś tam koszmary i tak dalej, pojawia się też Talia al Ghul, czyli no córka osoby, jakby głowy demona tak zwanej, czyli osoby zarządzającej Ligą Cieni.
Mhm.
Czyli no to też jest taka mistyczna, bardziej taka bardzo stara ugrupowanie ninja, nie?
No.
Więc jak ona go też ostrzega już, że coś się zbliża do Gotham, to coś się będzie działo w kolejnych tomach. Na razie tu bardziej kredyt zaufania, bo podobało mi się na razie. Mamy powolne tempo, mroczniejsze trochę rysunki, klimat bez żarcików i dużej ilości kompanów dookoła. Więc zobaczymy, jak to pójdzie, bo Bruce też dostaje jakichś tam koszmarków, nie koszmarków. Więc y, ponoć mają być jakieś demony. O, tak, będzie bardzo właśnie mrocznie i klimatycznie.
A, takie, że Bruce'a prześladują demony. Okej. Okay.
Gotycznie.
Odkryj mnie, czyli drugi tom serii Dotknij mnie, dawniej Dotyk Julii. Mm. <laughs> Tłumaczenie polskie jest dziwne.
To tak, Juli?
No dotknij mnie, bo w oryginale jest Shatter Me. Dotknij mnie brzmi tak
Dziwnie.
no, dziwnie. E, czyli
Ale teraz co, co, co mi robisz? Odkrywasz.
odkrywam cię. E, to jest dystopia, w którym główna bohaterka Juliet dotyka, e, zabija dotykiem. E, no i to, co tak o drugim tomie, to tutaj niewiele mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o fabułę, żeby nie spoilerować. E, ale to jest seria, którą ja przynajmniej czytam jako totalną rozrywkę, bo jeżeli chodzi o jakiś rozbudowany świat typu Igrzyska Śmierci czy Więzienie Labiryntu, to nie, to tego tutaj nie ma. <laughs> Tutaj jest głównie romans, enemies to lovers yy, i jakieś tam właśnie yy, bolączki naszej głównej bohaterki, która nie chce zabijać, ale tak jakby ma taką umiejętność. Wokół tego się kręcimy. Yy, jakby ja się wciągnęłam, mi się to dobrze czyta, bo <laughs> tutaj są głównie dialogi, tutaj nie ma za dużo opisów, no to po prostu lec- lecą te książki. Yy, I yy, Juliet jako główna bohaterka raczej zaliczałabym ją do tych irytujących, ale są postacie poboczne, na przykład takie jak Kenji, które po prostu y, ratują tą serię i ja na przykład, no ja dla niej głównie to czytam.
Więc bawię się, bawię się, bawię się fajnie.
Chcesz o tym, bo jeszcze nie wiem, o tym mówić yy, takie lecieć z flow o wszystkich trzech, czy nie?
Ja chcę to naraz powiedzieć, no bo to...
Dobra, to ja teraz zrobię swoje flow o wszystkich rzeczach, które mi zostały, żeby to zostawić na wielki finał.
Dałem serię, teraz mi została. A tam.
Nie no, bo to warto.
Dobrze.
To, to, to warto.
Dobrze.
To, co ja mam, nie warto aż tak. Jeśli masz, u mnie są rzeczy, jeśli masz coś innego do wyboru, nawet z tymi postaciami, chociaż różnie, to lepiej wybrać coś innego, nie?
Okej.
To zacznijmy, będę, albo zacznę, pokażę wszystkie naraz na razie z tych rzeczy. Nadrobiłem sobie wielką kolekcję komiksów, przynajmniej trzy tomy się udało. O. I teraz o tych trzech, czyli od tomu siedemdziesiątego ósmego do osiemdziesiątego. I jak to tej kolekcji, jak ktoś nie widział tej takiej okładki, to tu są kompletnie powyrywane historie z różnych okresów D C i one nawet nie są chronologicznie układane w ramach tej kolekcji, więc to jest takie, później się odnajdujesz, co jest po czym. Więc tak, um, czytałem Nightwinga Rycerza w Blüdhaven, było spoko, bo to jest pierwszy tom historii, pierwszej solowej Nightwinga, bo wcześniej Nightwing był Robinem, występował w Młodych Tytanach, ale także mieć solowe, solowe przygody, to tutaj dopiero.
Mhm.
No i trafia do Blüdhaven, bo go tam w dokach wyskoczyły pewne zwłoki, dużo zwłok. No a tam przypływają zwłoki właśnie z Blüdhaven, więc to, to nie wiem, nie pamiętam dokładnie, czy to Batman go tam wysyła na solowego questa, czy sam się tam jakoś zgłasza, jako tam już działający sam. No, więc tam wyrusza, musi się wbić i tam nie jest do końca tak jak w Gotham, musi się nauczyć, jak miasto funkcjonuje. Fabularnie fajnie, bo mamy tu bardziej gangsterka, a nie jakieś tych osoby z supermocami, ale rysunkowo mi to nie siadło, bo historia wychodziła bodajże w latach dziewięćdziesiątych, tak, w dziewięćdziesiątym szóstym i dziewięćdziesiątym siódmym mamy zeszyty, które wychodziły wtedy i no, rysunki są przerysowane jak na tamten okres. Więc i mamy strasznie dużo pomarańczy. Mamy takie na przykład strasznie pomarańczowe nagle kadry, gdzie się przewija Nightwing i inne postacie, ale tak to mamy tak trochę zlepek i nie wiadomo o co chodzi, są mało czytelne jak dla mnie. Więc Nightwing, lepiej kupić serię Toma Taylora, którą będę często polecał.
Okej.
Wyszły dwa tomy.
Supergirl.
Później mamy Supergirl, czyli Rządy Supermanów Cyborgów. Jest to też pierwszy tom serii, która ukazywała się w dwa tysiące szesnastym roku za, przy okazji D C Odrodzenia, bo D C Odrodzenie u nas było dość taką prężnie działającą inicjatywą od Egmont. Dostaliśmy wiele, wiele serii, ale niestety z wielu było trzeba też zrezygnować, bo polski czytelnik aż tyle nie kupuje serii. I Supergirl wyleciała, nie dostaliśmy jej aż do teraz, dzięki kolekcji i no... To też są jakby początki Kary i mi się tu podobało. I mamy trochę różne ujęcia, bo Clark się lepiej zaklimatyzował, jeśli chodzi o świat. Tu widzimy, bo Supergirl trafiła już jako nastolatka, więc jej ciężej jest wejść w świat ludzi.
No tak.
Więc tu poznajemy ją, jak tam zostaje jakby nadana jej Tożsamość. Trafia do liceum, do technikum dokładniej. Mamy trochę z tą właśnie w technikum, czy tam jakieś tam staże, nie staże, ale też jak działa jako superbohaterka. I pojawia się pewne zagrożenie z Kryptonu, powiązane z Kryptonem bardziej i będzie Kara tak musiała decydować trochę, czy tak bardziej y, ratować y, tych ludzi, czy pójść za swoją naturą, czyli za kryptońską naturą. I kilka przykładowych, piękne rysunki i tak dalej, bo to już jest coś współczesnego. I w sumie to, co masz, też jest z, z okolic dwa tysiące siedemnastego, czyli Wonder Woman Prawda. I to jest coś, co już wyszło na polskim rynku od Egmontu, jako tą trzecią miała trochę inną okładkę chyba, albo nawet i tą samą, nie wiem, nie pamiętam. I tutaj Diana będzie musiała ratować różnych. Ogólnie to było spoko, tak bez spoilerów, no
Nie ma co mówić.
nie ma co mówić, ale pod koniec za to mamy fajne sceny. Mm. Nie, to, co jest najlepsze, to są dialogi jej z Batmanem i Supermanem, bo to zawsze jest najlepsze, gdzie takie ewidentnie coś jej po tej historii w danym to, w tym tomie męczyło. No i wpadła no, na misję do Justice League, bo wiadomo, przecież jest członkinią. I takie potem jak odleciało, już jak pomogła im Batman do Clarka, że ewidentnie coś ją ten dręczy, a Clark takie, po czym wywnioskowałeś? <laughs> I później tam się spotkali, jeszcze pogadali.
Batman coś takiego wiedział. Przecież on też jest emocjonalny bardzo.
Dobra, czytaj. Tak, jeszcze jedno też szybciutkie.
No. Dobrze.
Nie, nie szybciutkie. Ale e, Potwór z bagien, e, Zielone Piekło, które ma świetną okładkę, gdzie te wszystkie tutaj gałązki e, czy coś połyskują. I to połyskuje tak po całości. Możesz zobaczyć w kadrze teraz tam. Tu masz tą twarz potworka.
Ma całą twarz. Piękna.
Tak, e, piękne, ale w środku już jest różnie.
Dobrze.
Piękne wyjęcie, powiększony format. Ale sama historia jest trochę średnia. I jakbym to miał porównać, tu pojawia się ten motyw, gdzie ostatnio jakoś często mam, czyli mamy pewną wioskę, która jest zagrożona i pojawia się jeden bohater, który ją jakby ratuje.
Wiedźmin.
Tak, Wiedźmin, było już historię w Wiedźminach, w Gwiezdnych Wojnach, ostatnio z tego co czytałem. Jeszcze o czymś też było, bo tak ostatnio kilka razy był motyw y, samotnego bohatera, który razem z okoliczną miejscą mieszkańcami ratuje wioskę. I to są trzy zeszyty pisane przez Jeffa Lemire'a i tak jak początek zapowiadał się ciekawie, bo tam w D C mamy jakby parlamenty różnych związane z naturą. Nie? Więc tu mamy parlament tak zwanej zieleni, czerwieni i e, rozkładu. I one mówią, no ludzie nie dbają o naszą planetę, to trzeba ich wszystkich pozbyć się i jakby zacząć życie na ziemi od nowa. <laughs> Odrodzić życie bez ludzi już, bo ludzie no, się nie nadają.
O.
No i nasz, nasz główny potwór z bagien był kiedyś właśnie takim awatarem zieleni, czyli tego parlamentu, ale już był jakby na emeryturce, nie? No i oczywiście ktoś go sprowadza z tej emeryturki, no jest najpierw wkurzony, ale dobra, będziemy ratować to, tych, tych wioskę rybacką, nie? Więc to w sumie na tym się opiera. Pojawia się kilku członków y, Justice League Dark, czyli, czyli takiej mroczniejszej Ligi Sprawiedliwości, z którymi współpracuje w normalnych seriach. Ale no, sama historia nie powala.
Mm.
Je, ale wydanie piękne, to trzeba przyznać.
Ja mam na koniec.
Jak rozpakowałem, to się zachwyca.
Ja mam na koniec trzy komiksy z serii Hooky, które mnie zachwyciły, bo są <laughs> po prostu tak magiczne, urocze i nie wiem, chcesz je trzymać, bo tak rzucam się na nie.
Mogę ci pomóc jakoś? Zachwycaj się za jedno, tak.
Ja mogę się pierwszym zachwycać. Ja nie wiem, jak ja kupiłam ten pierwszy tom, ale jakoś go kupiłam i
Byliśmy na promce i Empik stacjonarnie. Czasami ma dobre promocje.
i tak, i to akurat miało. I ten, tak, i wzięłam pierwszy, jak przeczytałam, to od razu musiałam zamówić kolejne dwa, bo to jest tak wciągająca historia. To są komiksy, które były pierwotnie pisane na Webtoonie, czyli na aplikacji, gdzie po prostu mogą twórcy udostępniać, udostępniać swoje właśnie prace. I potem zostały wydane jako już takie komiksy papierowe. Mamy tutaj historię dwójki rodzeństwa, dokładnie bliźniaków, którzy są wiedźmami. I oni na początku pierwszego tomu, czyli tego, chcą jechać do szkoły magii, tam na swój pierwszy rok i spóźniają się na autobus i nie chcą wrócić do domu, bo rodzice będą źli, więc trafiają do takiego mistrza, mistrza Pendragona i właśnie zostają jego uczniami i tam zaczynają się uczyć magii, poznają swoich ziemskich przyjaciół, no i gdzieś tam się przygody zaczynają i nagle okazuje się, że ich rodzice przewodzą takiej grupie wiedźm, które chcą wywołać wojnę między ludźmi a wiedźmami, no bo ludzie nie do końca akceptują wiedźmy, tam też...
Czyli znowu rodzice nie wtajemniczali swoje dziecko w ich super moce magiczne.
Yy... Tak, tak, tak. No te, te, nasi bohaterowie tak nie wiedzieli, nie przeczuwali i tutaj no, no, nagle się to, to okaże i będą musieli wybrać, po której stronie stanąć w tej właśnie wielkiej bitwie. No i tak to się rozkręca. I ogólnie zaczyna się to bardzo tak uroczo, przygodowo. Oni tam właśnie mają tych swoich przyjaciół i muszą tam różne sytuacje rozwiązać. W te dwa pierwsze tomy tutaj bohaterowie mają około dwanaście trzynaście lat. W trzecim tomie mamy przeskok czasowy i już tam mają szesnaście i ten trzeci już jest taki mroczniejszy. I też to właśnie więcej takich mroczniejszych rysunków.
Właśnie nawet ten chłopak to wygląda jak z takiego serialu mrocznego Netflixa jakiegoś dla nastolatków. W tym płaszczyku.
No to, to, to jest, to, to jest takie rysowane ten.
A to też taka trochę Wendy vibe.
On też, tak. Oni się nazywają Dani i Dorian.
Mhm.
No. E, więc ja się świetnie bawiłam na tych komiksach i e, no od nich jest w ogóle się ciężko oderwać. Są prześlicznie narysowane w ogóle. To jest naprawdę dużo treści, dużo rysunków. Um, tylko, o, i są jeszcze wątki romantyczne. Tylko że takie, no jak to w komiksach.
Ej, a z tą różową też jest wątek romantyczny?
No. Jest.
O.
Tak.
Bo ona wygląda tak cute.
Ona jest księżniczką.
A.
Tak. I będzie właśnie z nimi ten.
Chyba sobie spoileruję coś, nie patrzę dalej.
<laughs> Więc no, te komiksy były super i szkoda mi, że nie będzie kolejnych. W sensie, że to już jest koniec tej historii.
A, zamknięta seria.
Tak, no bo one zostały już tam napisane w tym dwa tysiące dziewiętnastym, no i to od tego czasu nic nie rusza.
A historia jest taka, że można wrócić do tego świata autorka na przykład, czy coś, czy tak?
Hmm, znaczy, myślę, że zawsze można wrócić, no ale wątki są mniej więcej pozamykane. To nie jest tak, że gdzieś się to...
A, to luz. Nie, nie są urwane tak i a.
Yy... Tak, że nie, nie jest to jakieś tak urwane, tylko to widać, że tam jest takie w miarę zamknięcie tego. I to zakończenie jest w niektórych aspektach zaskakujące, bo nie jest takie oczywiste, jak by się można spodziewać, spodziewać po takich historiach, więc ja jakby Hooky totalnie polecam i też no myślę, że super na takie jesienne klimaty, no bo tu wiedźmy, magia i, i to wszystko. I jest, jest też nie palenie na stosie. I to już w pierwszym tomie.
Widziałem pan wiedźma.
Na pierwszych stu stronach.
Bardzo dobrze.
Więc to, to, to tak nie jest tak uroczo.
To wzięło zaskoczenia?
Palenie na stosie? Wzięłam je. No. No.
Takie bierzesz słodki komiks, to takie dla młodszych czytelników trochę, a to takie palenie na stosie.
Tak. No.
Tak. A, Wilga to wydała. Dobrze. Ej, ale Wilga idzie w komiksy ostatnio, tak coraz więcej, bo wydają też jakieś tam klasyczki, jakieś typu Alicja z Krainy Czarów.
Super. Tak, tak. Dziękujemy Wam tutaj za oglądanie, słuchanie, czy tam cokolwiek i do zobaczenia w następnym jakimś tam filmie.
Kiedyś będzie.